Hello ladies and gentlemen, tu Charli with an Eye i zapraszam na losowanie par do um, drugiego pojedynku Wielkiej Bitwy Powtórek na czołgach ciężkich. Powiem wam, że ten pojedynek zapowiada się o wiele ciekawiej niż na e, medach, bo dolny próg wynosił dwadzieścia dwa przecinek siedemdziesiąt osiem punkta. E, także jest to więcej niż zwycięzca e, naszego pojedynku na medach. A, to już wam mówię. Mm, nadesłano chyba osiemnaście powtórek, z tego dwóch graczy nadesłało po dwie powtórki, czyli szesnastu graczy wysłało do mnie e, swoje bitwy. E, widzicie tutaj, e, wpisałem do strony randomize, znaczy random kropka org, e, strona wylosuje nam pary. Em, jest to ośmiu graczy, MiqT na Tigerze P, Heromod na I S trzy, Jarugsand na K W trzy, Ruen H K Z na I S trzy, Antash na V C cztery tysiące pięćset dwa Ausf B, EdziuW na E siedem pięć, Gaskin na A M X pięćdziesiąt sto i Marcin na siedemdziesiąt jeden, e, co? Marcin siedemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt trzy na T dwadzieścia dziewięć. Mm. Nazwiska są, znaczy nazwy uczestników są wpisane w kolejności wysłania do mnie, e, maila od najwcześniejszego do najpóźniejszego. Mm. No okej, to chyba będziemy mogli przejść do losowania. Mm, e, Pierwszy będzie walczył z piątym, drugi z szóstym, trzeci z siódmym, czwarty z ósmym. Okej. Randomize. Okej, mamy pary. E, Jarugsand będzie walczył z e, Ruen, Ruenem H K Z, e, Gaskin z Antashem, EdziuW z Marcinem siedemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt trzy i Heromod, e, z Mikutem. Że widzicie, nie dobieram tego przypadkowo. Znaczy, tfu. E, no dobieram to przypadkowo, <laughs> przecież to jest randomize kropka org. E, także zobaczymy, kto na kogo trafi, bo najlepsze powtórki mogą się wyciąć już w pierwszej rundzie. E, i to jest dosyć, e, ciekawe. <laughs> E, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mm, Także trochę szczęścia też trzeba mieć. Em, okej. To przejdziemy do małego traileru. Okej. Mm, yeah.